Jakie są najlepsze grupy docelowe, które możemy sobie wybrać i ustawić na Facebooku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Od jakich grup zawsze zaczynamy promocję dla naszych klientów? Oczywiście pod warunkiem, że wybranie tych grup jest możliwe, o czym zaraz sobie powiemy. Ja nazywam się Jakub Wójcik, to jest kanał Sekrety Marketingu Internetowego. Zaczynajmy! Zanim przejdziemy dalej, od razu chciałbym Cię zaprosić na nasz webinar, czyli takie darmowe szkolenie wprowadzające, które odbędzie się już niedługo i to będzie webinar poświęcony w całości właśnie reklamom na Facebooku. Tematyka webinaru, więcej szczegółów, no i też oczywiście miejsce, w którym możesz się zapisać, to wszystko znajdziesz w opisie do tego filmu, tam jest link. A nie przedłużając, jakie są najlepsze grupy docelowe, z jakich korzystamy obecnie w targetowaniu reklam do naszych klientów. No więc tutaj pierwsza rzecz, jaką muszę powiedzieć, to że oczywiście reklamy targetowane według zainteresowań czy tam zachowań, to są oczywiście nadal reklamy, które powinny się gdzieś tam znajdować w Twojej strategii, dlatego że wykorzystywanie zainteresowań, czy zachowań, czy danych demograficznych, czyli takich standardowych ustawień targetowania na Facebooku sprawia, że niezależnie od tego, co się dzieje w Twojej firmie, cały czas gdzieś tam będziemy trafiać do jakichś nowych osób, czyli będziemy po prostu dostarczać świeżych danych dla, dla naszych algorytmów. Natomiast takie trzy inne grupy, z których mimo wszystko warto gdzieś tam zawsze korzystać, to po pierwsze grupy podobnych odbiorców. I wiem, że już powtarzałem to parę razy na tym kanale, aczkolwiek nadal mnóstwo osób nie zdaje sobie sprawy z tego, jak dobrze potrafią radzić sobie grupy podobnych odbiorców. Czasami zdarza się, że przychodzi do nas jakiś klient, który już ma jakiś tam em, markę dość mocno mm, rozbudowaną w internecie, czyli na przykład na jego stronie pojawia się rzeczywiście ruch z, z różnych kanałów, na przykład z wyszukiwarki Google, z działań organicznych na socialach, z innych platform, z reklam w Google Ads, cokolwiek. W każdym razie nie z Facebooka, czy też nawet z Facebooka. Ktoś, kto ma po prostu duży ruch na stronie, bardzo dużo danych, zainstalowanego piksela, to czasem zdarza się, że od razu z miejsca robimy takiej osobie po prostu grupy lookalikes, nie bawiąc się w ogóle w żadne inne opcje targetowania, wychodząc z założenia, że jeżeli oczywiście jest to biznes, który działa już jakiś czas i trafiają do niego faktycznie osoby zainteresowane jego produktami, to osoby podobne do tych poprzednich klientów również będą zainteresowane tymi produktami. Tutaj po więcej informacji tak naprawdę odsyłam Cię do mojego filmu, w którym szczegółowo mówię o grupach podobnych odbiorców, mianowicie o tym, jakie grupy najlepiej radzą sobie obecnie, ponieważ kiedyś lepiej radziły sobie grupy budowane na podstawie Pixela, teraz lepiej radzą sobie grupy budowane na podstawie danych bezpośrednio znajdujących się na Facebooku, czyli nasze filmy, nasza strona na Facebooku, jakiekolwiek interakcje z reklamami. Drugi świetny rodzaj grup docelowych, oczywiście w podobnej sytuacji, kiedy po prostu mamy już jakiś tam ruch ściągany z różnych innych kanałów, czy też nawet może też z Facebooka, to są grupy niestandardowe różnego rodzaju. I tutaj niekoniecznie mówię też o samym remarketingu, bo remarketing to jest oczywiście coś, o czym również należy pamiętać i co koniecznie musi znaleźć się w Twojej strategii. Natomiast jeśli już wchodzimy w szczegóły, no to jakie grupy niestandardowe w ogóle warto wykorzystywać? I tutaj warto skorzystać przede wszystkim z grup, które są tworzone na przykład na podstawie aktywności na naszym profilu na, na Facebooku i na Instagramie. Bo wbrew pozorom, jeżeli tworzymy reklamy i jakieś osoby angażują się w te reklamy, a nie mamy kampanii na aktywność, no to w tym momencie taka aktywność organiczna, czy też aktywność wśród osób, które faktycznie Wyświetliły te reklamy jako post sponsorowany, ale mimo wszystko nie kliknęły, tylko po prostu e, zaangażowały się jakoś, coś polubiły, skomentowały i tak dalej. To jest bardzo wartościowa interakcja, dlatego że to są osoby, którym faktycznie nasza reklama się spodobała, czyli te osoby będą z większym prawdopodobieństwem skłonne później faktycznie coś od nas kupić, bo po prostu nasza marka wpadła im w oko. To, co również warto przede wszystkim przetestować, to na przykład osoby, które weszły co najmniej dwukrotnie na naszą stronę. To jest bardzo proste, możemy sobie stworzyć po prostu grupę niestandardowych odbiorców. Tam tworzymy sobie po prostu osoby, które odwiedziły konkretne strony internetowe i możemy tam wkleić po prostu adres naszej strony, adres bazowy, czyli po prostu domenę. Zawęzić sobie według częstotliwości co najmniej dwa lub więcej razy, czyli po prostu osoby, które co najmniej dwa razy odwiedziły naszą stronę. No i tak samo w zależności od tego, co robimy na tym Facebooku, no to takie grupy niestandardowe mogą nam się przydać. Czyli na przykład jeżeli mamy formularze kontaktowe na Facebooku, formularze błyskawiczne, możemy retargetować osoby, które wchodziły w interakcję z naszymi formularzami, ale na przykład nie wypełniły i nie wysłały tych formularzy. Czyli osoby, które otwarły jakiś formularz, ale go nie wysłały. Tak samo jeżeli na przykład mamy filmy albo posty reklamowe, wideo na, na Facebooku czy na Instagramie, możemy również targetować osoby, które wyświetliły jakąś część naszego filmu. To też jest bardzo ciekawa interakcja. Jeżeli to jest oczywiście więcej niż, nie wiem, tam powiedzmy pięćdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent wideo, wideo, które nie trwa pięć sekund, nie? Czyli osoby, które faktycznie chwilę przy, przesiedziały przy tym filmie, które rzeczywiście go świadomie obejrzały, to również jest dla nas bardzo interesująca grupa docelowa, która nierzadko jak się ją wykorzystuje w reklamach, przynosi później bardzo fajne rezultaty. No i trzeci typ grupy docelowej, jaki często również wykorzystujemy w naszych kampaniach, i to, co tutaj powiem, może niektóre osoby urazić, aczkolwiek jest to grupa po prostu cała Polska, jedynie zawężona po wieku, bez żadnych zainteresowań, bez żadnych grup niestandardowych. Po prostu wszyscy użytkownicy na Facebooku. Oczywiście pod warunkiem, że nie promujemy jakiegoś lokalnego biznesu, no to wiadomo, że jeżeli tak, no to wtedy zawężamy się do danej lokalizacji. Ale chodzi mi o to, że często robimy też taki test, że po prostu nie ustawiamy żadnych opcji i pozwalamy Facebookowi optymalizować naszą reklamę. Tylko tutaj bardzo ważne jest to, żeby rzeczywiście reklamy w takim zestawie były wprost przedstawiające to, co chcemy promować. Czyli żeby po prostu osoba, która widzi taką reklamę, żeby od razu na dzień dobry dostała po prostu plaskacza w twarz tym, co to jest. Tu nie chodzi mi o to, żeby to było nachalne, tylko chodzi mi o to, żeby to było oczywiste. Czyli jeżeli sprzedajesz meble, to nie może to być żadne, to nie mogą być żadne podchody, jakiś długi filmik, który na koniec będzie się zamieniał w reklamę Twoich mebli, zaczynający się tym, jak na przykład, no nie wiem, Golden Retriever e, przybiega do jakiejś młodej pary z pierścionkiem zaręczynowym, który jest schowany pod jego obrożą. I na końcu okazuje się, że to jest jakaś ckliwa scena z nowo, nowego mieszkania, którą, które ta para na przykład sobie urządza i korzysta z mebli w Twoim sklepie. No to byłoby może fajne, ale jeżeli korzystamy z reklamy, która jest targetowana na całą Polskę, to od razu musimy po prostu w reklamie, że tak powiem, targetować przez kreację, czyli odsiewać te osoby, które są niezainteresowane tym, co my finalnie chcemy sprzedawać. Czyli na przykład promując coś do młodych mam, po prostu od razu wrzucamy zdjęcie mojego dziecka, może być tam jakiś napis, coś w stylu młoda mamo, czy nie wiem, wszystkie młode mamy, coś tam, coś tam, coś tam, nie? Po prostu, żeby nie było wątpliwości, co sprzedajesz i do kogo chcesz trafiać, to Facebook już Ci po prostu później w tym pomoże. Tak więc to są trzy grupy, z których koniecznie warto skorzystać w swojej firmie, przy swojej promocji. Natomiast jeżeli chcesz dowiedzieć się rzeczywiście więcej na temat tego, jak tworzyć skuteczne reklamy na Facebooku, zapraszam Cię na serię naszych webinarów. Link do zapisu znajdziesz w opisie do tego filmu, a ja się z Tobą żegnam i widzimy się w następny czwartek. Trzymaj się, cześć!